Dobra, wróciłem do żywych, tak jakby. Tak jakby wróciłem do żywych. Masz wafel. Raz jeszcze. Bo nie wiem, czy włączę znowu grę. Na imię mam Harry. <laughs> Ej, nie, żartuję. Imienia ci na razie nie będę podawał. Zresztą na niektórych streamach było widać imię. Czemu to się buforuje cały czas? No tak. To jest moje normalne imię. <clears throat> To jest moje normalne imię, także to bez poufności. Widać, dlaczego nie mogę włączyć na razie Eurotrucka. Nie wiem, czy jakaś aktualizacja wyszła, dlatego mi grę zwiesiło, czy kiczor. W każdym razie, jak już wspomniałem, nie dam rady. Chwilę jeszcze pogadam, także jakby co, to mogę jeszcze chwilę, tak jak mówiłem, posiedzieć na chacie, w sensie na czacie. Miałem zrobione picie, ale nie chodziło mi o herbatę, tylko chodziło mi o coś takiego. Potrzebowałem pójść po wodę, żeby zrobić sobie magnes. Podgląd mam normalnie, więc o co chodzi, czemu to się na YouTubie krzeczy? Dobra. Nie wiem, co tam jeszcze można by robić, więc możliwe, że przejdę za chwilę jeszcze na Twitcha. <clears throat> Pograć w co innego. Także, tak jak mówiłem, jeżeli ktoś by chciał, jestem jeszcze na Twitchu za lada moment. Przez godzinkę.